Dzień dobry. Witam Was we vlogu. Ja w sumie nie wiem, ale idę dzisiaj robić septuma i chciałabym to bardzo nagrać. E, moje doświadczenie, potem Wam też bym chciała powiedzieć, co mną kierowało i w ogóle opowiedzieć trochę też, co u mnie, bo e, bardzo się to wiąże właśnie z tym. E, jest to chyba jedna z najbardziej spontanicznych decyzji w moim życiu, taka, która będzie miała długoterminowe efekty, w sensie no, będę miała <laughs> kolczyk. Myślałam nad tym od dłuższego czasu, to prawda, ale się umówiłam dosłownie dzisiaj rano. Mam wizytę na siedemnastą trzydzieści, jest szesnasta trzydzieści sześć, także za jakieś dwadzieścia minut będę wychodzić z domku i lecimy robić septuma.
I wydycham. W porządku? Dobrze, zaraz będzie jeszcze jedna nieprzyjemna rzecz. Wstawimy kolczyk. To będzie szybko, więc głęboki wdech.
Hej, zrobiłam sobie septuma. Pierwszy raz mam glinkę na twarzy, tak w ogóle, tak wam powiem ciekawostkę. Ciężko się trochę mówi, więc odezwę się do was jednak później. Zrobię wam jeszcze haul zakupowy, bo byłam w Hebe, kupiłam sobie jakieś kosmetyki. Czas zmyć. Pytanie brzmi, gdzie was postawić, kochani? Więc mam tutaj um, takie coś. I tym muszę odkażać tak trzy razy dziennie, pani powiedziała nawet. Czas do Was trochę więcej pogadać, bo w sumie od początku nie powiedziałam Wam praktycznie nic. Ale tak, po pierwsze zrobiłam sobie septuma, wstawiłam Wam filmik, kawałek filmiku właśnie podczas robienia go. Czy bolało, bo to pewnie będzie podstawowe pytanie. Tak, aczkolwiek myślę, że nie spodziewaliście się innej odpowiedzi. Nie był to taki ból nie do zniesienia i trwał dosłownie trzy sekundy, kiedy przybijała mi ten nos. Oczywiście byłam u piercera i robił mi pani w sumie, robiła mi to igłą. No i co, słuchajcie, mamy septuma i naprawdę mega, mega mi się podoba. Jestem bardzo szczęśliwa, że podjęłam tę decyzję, co było dosyć spontaniczne, bo ostatnio miałam taki mm, mały mental breakdown. Nie wchodząc w szczegóły, wydarzyła się sytuacja, e, która mnie troszeczkę załamała, plus wiadomo szkoła, e, oceny, nauka, w ogóle zmęczenie, wszystko to mi się nakumulowało i ta sytuacja była taką wisienką na torcie, która spowodowała, że cały tort się rozpadł i to byłam ja, ten tort. <laughs> Także po prostu byłam w pewnym momencie w bardzo złym miejscu. Nie, nie przez jakiś dłuższy czas. To minęło w sumie następnego dnia, aczkolwiek nadal te złe emocje gdzieś we mnie są. Jednak jestem dumna, bo uznałam, że nie, ja nie mogę ich zakopać pod dywan. I słuchajcie, daleko, żebyście na pewno nie mogli przeczytać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tyle stron dzisiaj zapisałam właśnie o moich emocjach, o tym, co się stało. Jestem z siebie bardzo dumna, że to zrobiłam, bo czuję się taka wyzwolona i czuję, że nie zamiotam tego pod dywan, tylko faktycznie poznałam te emocje i tak trzeba robić, więc zadanie wykonane. Więc tak, podsumowując ten temat, dzieci z mojego mental breakdownu to sześć stron w journalu, septum i jakieś dwadzieścia minut łącznie głosówek do <laughs> moich przyjaciółek, gdzie żalę im się, więc bywa i tak. Haul z Hebe. Jeśli chodzi o moją cerę, to ja jestem tak zwanym late bloomer, czyli późno dojrzewam i po prostu wszystkie te skutki dojrzewania u mnie zaczęły się dosyć późno. E, między innymi problemy z cerą. Ja jak byłam młodsza, to w ogóle nie miałam problemów z cerą i wiecie, doszłam do tego wieku, gdzie już wszyscy moi znajomi zaczęli mieć problemy z cerą, a ja nadal, wiecie, twarz bobasa, gładka, piękna. Jedyne co to miałam cerę suchą, więc ona była przesuszona, musiałam bardzo o nią dbać i nawilżać, ale jakby nie miałam żadnych takich widocznych problemów, typu właśnie trądzik, pryszcze, ale mój czas też nadszedł. Nadal jest ona sucha i wrażliwa, ale zaczęła również być problematyczna. Mam dużo takiej kaszki i to jest po prostu najbardziej wkurzająca rzecz w życiu. Dlatego, jako że są teraz promocje w Hebe, akurat właśnie teraz jak byłam, to były na <clears throat> pielęgnację. I co ja tutaj kupiłam? Kupiłam sobie żel z Resibo. To jest żel, który jest chyba największym hitem i o którym bardzo dużo się gada, czyli właśnie ten kultowy żel do mycia twarzy z Resibo z jakimś tam ekstraktem z brzoskwini. Będziemy próbować. Kupiłam taką maskę do twarzy przeciw zaskórnikom z Nacomi. Mamy gwiazdę dzisiejszego odcinka, czyli zieloną glinkę. I ostatnia rzecz to jest serum z, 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 z kwasem glikolowym dziesięć procent. To są cztery rzeczy, które kupiłam. A to jest mój septum, którym nie mogę się po prostu nacieszyć i jest świetny. Dobra, bo tosty mi zaczynają stygnąć, więc idę oglądać serial i odezwę się pewnie do Was jutro.
Sprawa wygląda tak, że nie dokończyłam tego vloga. Po prostu następnego dnia dowiedziałam się, że przechodzę na naukę zdalną na tydzień i myślę sobie, kurczę, super, zrobię jakiegoś korona vloga, ale nie wiedziałam za bardzo, co począć z tym filmem, bo nie chciałam nagrywać tyle dni pod rząd vloga, bo to już by dla mnie była przesada i dla Was zresztą też. Ale też nie chciałam łączyć tego vloga z korona vlogiem, bo tutaj, że tak powiem, głównym tematem jest septum. W korona vlogu głównym tematem będzie jednak nauczanie zdalne i nie chciałam tego łączyć.
Więc uznałam, że zostawię ten film pięciominutowy taki jaki jest i po prostu go wrzucę na kanał i będziecie mieć takiego krótkiego, szybkiego vloga z tego robienia septuma. Zapomniałam też się pożegnać, więc jeżeli ten film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o w górze subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia już bardzo niedługo, bo jeszcze w tym tygodniu na Korona Vlogu. A to jest mój septum. <laughs> Pa!